Specjalnie dla tych wszystkich, którzy oglądają stronę Papieskich Dzieł Misyjnych, są z nami każdego dnia, przesyłam wiadomość sprzed Bazyliki Fourvière w Lyonie. Tu w tym miejscu Paulina modliła się, co ma robić ze swoim życiem. Jeżeli ty się zastanawiasz nad tym, co zrobić z ostatnim tygodniem czerwca, zapraszam cię, przyjedź na Szkołę Animatorów Misyjnych. Tu dla Pauliny wszystko się zaczęło, fundatorki papieskiego dzieła rozkrzewiania wiary i Żywego Różańca. Na Szkole Animatorów Misyjnych też może się zacząć dla ciebie wspaniała przygoda. Serdecznie zapraszam. Ostatni tydzień czerwca, Warszawa, Centrum Formacji Misyjnej, Szkoła Animatorów Misyjnych drugiego stopnia. Pozdrawiam i pamiętam w modlitwie.